Czysto, czysto, czysto.
Pokaż tam ustawienia tam, pokaż.
Ustawienia?
No, no, no.
Tak, no.
Ale te ustawienia są dobre, ty.
Dawaj, szybko.
Mati, bo tam ten, ustawienia
Ej,
Idź, idź, idź.
Puśćcie mnie do pokoju, ej, co się tu dzieje?
Ej, ale
No klika, Janek.
Ej, panowie.
ustawienia, ale to jest, ale siada, ale siada, pa!
Jakie ustawienia?
Patrz jak siada, zobacz jak siada.
No zobacz, klika.
Zobacz, jak siada.
Zobacz jak siada, patrz jak siada, ty. Zobacz, zobacz, zobacz.
Zobacz, co, co on robi?
Nowe.
Zobacz.
Zobacz.
On kasuje wszystkich.
Nowe ustawienia.
Ej, kurwa, z mamą nie można popisać na tym WhatsAppie, bo-
Można, spokojnie, patrz.
Nowe ustawienia.
Można? Dobra, to idę.
No, no spokojnie, spokojnie, Mateuszek.
Zobacz, jak on klika, ty.
Ty, ale co on zmienił, co on zmienił?
Jezus Maria. No ust- stary tego, sensa sobie
Sensa sobie lekko zmienił.
Sensa zmienił?
No, no, siada od razu.
Pamiętamy, jakiego miałeś.
Tak.
Jakiego miałem? A pokaż konsolę.
Snaksy.
Nie teraz.
Snaksy.
Nie teraz, dobra.
Wszystkie snaksy tam.
Czekaj, gdzie jest Wiktor Taz Wojtas?
Ej, patrz na to.
Nie no, za tyle to nie.
Nie, patrz.
Co zrobiłem? Co zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, kurwa? Za dolara wylosował.
Na jednym procencie ci rękawiczki, ci rękawiczki.
Co?
Trafiłem ci na jednym procencie rękawiczki.
Co ty pierdolisz?
No tak!
Ej, wszyscy na kamerę, wszyscy na kamerę. Wszyscy na kamerę.
O kurwa!
Ło! Co?
No, to na jeden procent.
Nie, ja to pierdolę, siadam na butliaka.
Dzisiaj siada, dzisiaj siada, ewidentnie.
jeden procent.
Butla poszła.
Dobrze.
O, postawił jeden procent.
Ej, jak na jednym procencie, ej?
Razem z ekipą organizujemy dla Was konkurs na A W P Dragon Lore. Wbijajcie w pierwszy link w opisie, gdzie macie film konkursowy oraz więcej informacji. Zapraszam do udziału.
Case Drop kropka E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop kropka E U.
Ale Janek wszystko w podobnym rozmiarze przyniósł. Wszystko w podobnym rozmiarze Janek przyniósł. Jakieś przyniósł, mam mówił, że nie bierze, to jest jakieś ziołowe na ten.
Ej, ja nie chcę nic mówić, ale ty mi to chyba na urodziny dałeś, nie? No mówię, napijemy się razem, nie?
Wszystko zatoczyło krąg. Miętki, no...
Jętka paja.
Czy ktoś mówi, że za dużo pieczarek?
Nie.
No za dużo, za dużo.
Tak jest, tak jest. Jak będę chciał, to sobie zrobię, jak nie będę chciał,
Nie da rady.
Janek,
Nie da rady.
Ale bo nie da sobie rady, tak?
No nie, a może nie dam rady?
Nie da rady.
A może się pizda i dobrze.
Nie, Jadek by dał radę.
Ej, nie, Mati.
Jadek tylko czeka, a ty...
Bo ja już kończę czwartego, a...
O kurwa,
Kończę jeszcze.
Jedzie, jedzie, jedzie. Jedzie. A, a tam...
Biegnij po misko wielofunkcy- wielofunkcyjną.
Co się dzieje?
Jedzie, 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 jedzie.
Ciasto robione.
Łyczek został, Mati.
Nie no, no co, co łyczek został, dał radę, no.
Ja już, ja, ja już nie subuję.
Ale u mnie jest to samo, nie? Ja też
Chodzę na Twitcha i daję unsub.
Czekają, nie? Bo...
Ja subuję i potem wygrałem. Też może
Ale wy macie dobrze w sumie, bo wy ty przyjedziesz sobie tu do niego i możesz tak naprawdę ogarnąć, nie?
Nie, to
A jak ja mam gdzieś tam, wiesz, moderator...
Co kurwa unsub?
Główny moderator
Kurwa, jak tam unsub?
Tak,
Jestem Andrew Golara.
No jest!
Professional fighter.
Thank you.
dziewiętnaście na karku wybijałem T Z. Jestem dziesięć lat ciebie starszy, mógłbym cię ruchać, no co ty gadasz? Ja mam dwadzieścia dziewięć, ty masz dziewiętnaście, ty mówisz jak żyć. Młoda jesteś M T Z, co ty gadasz?
Uuu, o kurwa.
Co tam?
I G G, I G G mam dodatni wynik.
Jakby ktoś jeszcze wiedział, co to I G G?
Instagram.
A, no
I G G.
SARS-CoV dwa I G G.
To żeby przeciwciało, czy co to jest?
No to chuj, no to siedzimy tu dwa tygodnie, panowie.
Ja pierdolę.
Ten stream to będzie więcej niż dwa cztery. Ej, bo mam, mam I G M negatywne, I G G mam dodatnie.
Ustawi się za
Czy miałem COVID?
Ja pierdolę.
Znaczy nie, no bo to miałem, jak miałem, to miałem dawno temu. Ale nie wiem, czy to jest
A skąd wiesz kiedy
A skąd wiesz kiedy miałeś? No może miałeś teraz?
Zmieniasz tylko?
Mateusz, są też takie dla osób dorosłych.
Co się dzieje?
Ale nie mieliśmy czasu.
Ale chyba starszy.
To stream z Minecrafta szesnaście na szesnaście.
No jakbym spodnie ściągnął, to wejdę chyba.
A tak naprawdę...
Nie, no nowy.
Nowy, nowy, no.
Ale jakiś z zewnątrz ujebany, chyba że to przez moje ręce. Dziękuję bardzo za prezent. Ale to się...
Tak, nie, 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 nie. Ser też możesz tak. Dokładnie. Tylko łokcia sobie, bo łokieć może zrobić. Uważaj!
Co się dzieje?
Rozgrzewka.
Rozumiem, rozumiem.
Wzięte.
Dobra, garnek do mycia.
Mateusz, usiadłeś na basi.
O, skurwesyn! Ej, co teraz ja mam z tym zrobić?
Otworzyć.
Odsączyć.
Odsączyć są, no. Dobra.
Co? Co się odjebało?
Wystarczyło, żebyś, wystarczyło, żebyś to po prostu...
Co?
Nie bierzcie tam
Ja nic nie biorę.
A co to, co ty kurwa tu masz w tej kieszeni? Weź kurwa, to jest dla dziadka telefon. Kurwa.
I mi
Ty, to na ziemi leżało, czyli można?
Znalezione i kradzione to.
Ja to w łazience znalazłem, to można?
Ty, te lodówki też na ziemi, zobacz.
Ej, bo mi pod
Jakie na ziemi kurwa?
W łazience było.
Dobra, bierzemy lodówkę na ziemi.
Co wy kurwa?
Lodówka za darmo!
Lodówka za darmo.
Wynosimy!
Ej!
Dom wymożcie.
Dobra, monstery, nie mam lodówki.
Trzy złote. Tylko nie wkurwiaj Wizera, bo mu się żółtko zetnie.
Ty nie słyszeliście tego donata? Muszę to powiedzieć. Tylko nie wkurwiaj Wajzera, bo mu się żółtko zetnie.
Oj, i chuj, proszę sprawdzić, który to.
Tak. A to musisz cofnąć, bo Janka...
Nie widać mnie?
Nie, jeszcze cię nie widać, czekaj.
Ale tu nie ma się gdzie cofnąć.
A jak to weź zmienić?
Ojciec z synem.
I kuzynostwo.
Jaki wyższy? Ej, wyższy jak było widać? Wyższy czy ja wyższy? Kto wyższy? Ej, było widać kto wyższy?
Ciężko, ciężko
Wyższy, ale nie dużo.
Totalny.
W końcu ten transfer, na który czekałem tyle lat.
Teraz tak, teraz coś mało.
Dobrze, leży?
Dobrze, dobrze.
Dobry rozmiar, nie za dużo, nie? Dobra, dobra, co? No. Tego? Meczówka, oryginał. Ale jajca.
Teraz podpisy i...
Dobra, jest?
Pozycja w V P pod biurkiem.
Pozycja, pozycja drużynowa, pod biurkiem.
Smoki będziesz rzucał.
E, dobra. Je, i, wa, e, Szymon się wzruszył tą pizzą. Kurwa, zajebista jest. Chyba żołądek do serca.
Zajebista jest, kurwa! Najlepsza, jaką jadłem, rozumiesz?
Lecimy! Robię to no bo to lubię. Portem mi płaci na tubie. Sprzedałem się przy kolejnej stówie. Klikajcie w refa, ja wam to mówię. W moim fanklubie z ciebie wyskubię. Mam tyle hajsu, że czasem go gubię. Pełne konto, swój portfel pogrubię.